Dzień dobry. Powiedz. Powiedz, co to znaczy umrzeć. Zniknąć z czyjegoś życia, rozpłynąć się, złączyć z ziemią, spaść wiosennym deszczem, zaszumieć w zbożu lub wietrze, zmienić w anioła, świetlistego ducha. Gdzie ciebie szukać, gdy fizyczny brak tak boli? Nie pozwala się zrozumieć, ni przyjąć, buntuje serce. Gdy ręce puste szukają namiastek, zapachu ubrań, książek, zegarka, kartki z twoim pismem, kwiatów, co znów na wiosnę rozkwitną burzą barw. Bez ciebie relikwie nie starczają. Dlaczego wieczność jest wciąż tak daleko?